Witam, z tej strony Chester Hustler. Kolejny odcinek na moim kanale, tym razem o casino, krypto, BetFury. Oczywiście nikogo tutaj nie namawiam do hazardu, ale chcę wam tylko pokazać darmowe kryptowaluty. Więc rejestrujecie się z linku na moj, w opisie, jeżeli będzie chciało mi się go tam wstawić, a jak nie, to po prostu wejdźcie na betfury kropka i o i po zarejestrowaniu wchodzicie tutaj Free Crypto Box, Free Crypto Boxes i tutaj za obecność, za obecność na stronie dostajecie po prostu za darmo tutaj coiny. Tutaj macie coina Satoshi, pisze, że to Bitcoin, ale to co innego. I tutaj macie coina FunFury. I również, jeżeli chcecie zacząć z tą stroną sobie grać dla testu, wchodzicie w Fury Wheel i tutaj po rejestracji z mojego linku dostajecie darmowego spina i darmowego spina również macie co cztery godziny. <clears throat> Ok, więc jak tutaj można zarabiać w miarę safe, jeszcze pokażę na gierkach, co tutaj jest w miarę safe. Każdy być może będzie miał inne preferencje, aczkolwiek najbardziej safe zarobkiem będzie tutaj Dice. Więc wchodzicie tutaj dziewięćdziesiąt pięć, ja sobie tutaj dam minimum dziesięć i możecie zacząć grać. Jak widzicie, przegrana tutaj wchodzi tylko co jakiś czas, aczkolwiek w ten sposób można sobie grindować kaskę tutaj, ale jeżeli chcecie zwiększyć trochę ryzyko, to możecie sobie dać na przykład na dziesięć i widzicie, jedno mi siadło, ale to już co innego. Tutaj wejdźmy jeszcze w inne gierki. W inne gierki. Macie taką gierkę na przykład jak Cryptos. Nie wiem, zbetujemy sobie tysiąc, stówę. No i w pizdę. <laughs> To jeszcze raz. No, nie, nie opłaca się. O! Jest w końcu profit. Suma się tutaj zwiększa. Zaraz dostanę jeszcze więcej tych Fury, więc będę mógł sobie na coś większego tutaj pozwolić. Pograjmy jeszcze tutaj trochę, żeby pokazać wam tą stronę. Jest yy, crash na przykład. No, zbetujmy sobie stówkę. Zobaczymy tutaj, jak pójdzie.
A, nie zbetowało. Dobra, to zaraz zobaczymy. Tutaj przed chwilą było razy siedem. Szkoda, że mnie nie było. Swoją drogą, na stronie również może macie bonus po wpłaceniu dwadzieścia, y, dwudziestu dolarów macie sto pięćdziesiąt za darmo. Więc jeżeli zrobicie z tego profit, to... A na pewno zrobicie, bo jesteście moimi widzami, to w ogóle wszyscy będziemy zarobieni. Myślę, że tutaj mogłem wypłacić. Zobaczymy, czy zrobiłem dobrze. Dobrze zrobiłem. Tutaj macie statystyki na przykład z last tego. Animacje możecie wyłączyć, tudzież włączyć. Ja sobie włączę, bo mi się to podoba. Zbetuję sobie następną rundę. Tutaj macie głośność, hotkeje, auto, więc będzie, y, betować za was. O, to był bardzo fajny crash. Jest ok. Największe, najwięcej tutaj ktoś we-, wszedł za dwadzieścia dwa tether i wyszedł. Widać gra safe. Dobra, wszedł mi bet. Zobaczymy. Teraz były w miarę średnie bety, widzę. Czy średnie wyniki, więc zobaczymy. Lepiej grać safe, moim zdaniem, aczkolwiek jeżeli poleciałbym w ryzyko, no zarobiłbym jeszcze więcej. Tutaj również zagranie zarabiacie sobie coiny. Zarabiacie sobie coiny. Tutaj macie top pięć ludzi, którzy zarobili. Tak to właśnie wygląda. Ja tutaj się jeszcze wproszę i pokażę wam, jak się wypłaca. No, trudno. Dobra. Wchodzicie w wallet, zakładka wallet. Tutaj macie wpłatę i tutaj macie wypłatę, czyli to, co was interesuje. Dajecie coina, którego możecie wypłacić. Tego Fury Coina nie można wypłacić, ale można go zamienić na inne krypto. I podłączacie tutaj swojego MetaMaska albo B N B Chain, na przykład tutaj przy Bitcoinie, obojętnie, tam gdzie macie wallet i wszystko możecie sobie wypłacić. Więc to by było na tyle z tej strony. Używajcie mojego linku z opisu i żegnam się z wami. Trzymajcie się, zarabiajmy razem, Chester Hustler.